Ukochany bracie i siostro, wyobraź sobie na chwilę uczucie pokonania wyzwań, które wydawały się niemożliwe, przełamania barier, które uporczywie starały się cię zatrzymać i patrzenia wstecz z sercem pełnym wdzięczności za wszystko, co osiągnąłeś. Czy kiedykolwiek czułeś się otoczony niepewnością, jakby świat wokół ciebie był miejscem niebezpiecznym i niestabilnym? Dziś zapraszam cię do zanurzenia się w modlitwie opartej na Psalmie dziewięćdziesiąt jeden, jednym z najsilniejszych rozdziałów w Biblii Świętej. Ten psalm, często nazywany psalmem ochrony, jest żywym przypomnieniem o Bożej obecności i trosce o nasze życie. W czasach ucisku uczy nas, że istnieje bezpieczne schronienie pod skrzydłami Najwyższego. Niech ta modlitwa będzie zaproszeniem do odczucia obecności Pana bliżej niż kiedykolwiek, podczas gdy razem będziemy ogłaszać Jego ochronę, miłość i troskę nad naszym życiem. Bóg ma dla ciebie coś potężnego do powiedzenia dzisiaj. Pozostań ze mną do końca tej wiadomości, a obiecuję ci, że wyjdziesz stąd odnowiony, zainspirowany i z wyjątkowym wersetem do medytacji oraz zastosowania w swoim życiu. Jeśli czujesz się poruszony tą wiadomością, zapraszam cię, abyś teraz modlił się ze mną. Dziękujmy i chwalmy naszego Boga za Jego wierność i za siłę, którą nam daje, bez względu na to, z czym się borykamy. Ukochany Ojcze, zbliżamy się teraz do Twojej obecności, ogłaszając, że mieszkamy w schronieniu Najwyższego i odpoczywamy w cieniu Wszechmogącego. Ty jesteś naszym schronieniem i naszą fortecą, naszym Bogiem, któremu ufamy. Panie, uznajemy, że to Ty ratujesz nas od sidła łowcy i od śmiercionośnej zarazy. Przykryj nas swoimi piórami, a pod Twoimi skrzydłami znajdziemy bezpieczeństwo. Twoja wierność jest tarczą i obroną w czasie życiowych bitew. Nie będziemy się bać strachu nocy, ani strzały, która leci za dnia. Nie będziemy się bać zarazy, która skrada się w ciemności, ani plagi, która pustoszy w południe. Choćby tysiąc padło obok nas, a dziesięć tysięcy po naszej prawej stronie, nie zostaniemy trafieni. Bo Twoje oczy są nad nami, a Twoja sprawiedliwość zwycięża nad naszymi wrogami. Ogłaszamy, że żadna katastrofa nas nie dosięgnie, ani plaga nie zbliży się do naszego namiotu. Panie, wiemy, że wysyłasz swoich aniołów, aby nas strzegli na wszystkich naszych drogach. Oni podtrzymają nas swoimi rękami, abyśmy nie potknęli się o kamień. Na lwy i węże staniemy, a Pan da nam zwycięstwo nad wszystkimi niebezpieczeństwami, które napotkamy.
Ty, Boże, ogłosiłeś, ponieważ mnie kocha, wyzwolę go, ochronię go, bo zna moje imię. I dlatego, Ojcze, wołamy z wiarą, wysłuchaj naszej modlitwy, odpowiedz na nasze wołanie. Będziesz z nami w ucisku i wyzwolisz nas, dając nam długie życie i zbawienie. Panie, dziękujemy Ci za Twoją stałą ochronę. Niech Psalm dziewięćdziesiąty pierwszy będzie wyryty w naszych sercach jako wieczne źródło pociechy i nadziei. Niech żyjemy każdego dnia z pewnością, że mieszkamy w Twoim cieniu i żadna siła tego świata nie jest większa niż Twoja miłość do nas. Ukochany Ojcze, dziękujemy Ci za to, że nas wzmacniasz, że jesteś naszą skałą i naszą fortecą w czasach przeciwności. Chwalimy Cię, Panie, bo wiemy, że niezależnie od tego, co się stanie, Ty jesteś z nami. Dziękujemy Ci za to, że dajesz nam odwagę do dalszej drogi i za pewność, że z Twoją pomocą możemy pokonać każdą przeszkodę. Ojcze, umacniaj naszą wiarę, prowadź nas i daj nam mądrość, by żyć zgodnie z Twoją wolą. W imieniu Jezusa. Amen. Werset do medytacji. Jeśli Bóg jest z nami, kto przeciwko nam? List do Rzymian osiem trzydzieści jeden. Bardzo dziękujemy za obejrzenie tego filmu. Niech pokój Boży będzie w Twoim sercu, a On niech Cię błogosławi obficie. Nie zapomnij subskrybować naszego kanału i podziel się tym filmem z kimś, kto potrzebuje usłyszeć to przesłanie siły i motywacji. I pamiętaj, z Bogiem możesz